Adrian Dudek po ważeniu ZHS 3 w Sosnowcu, witam.
Witam, witam wszystkich.
Przede wszystkim no, rywal to było widoczne bardzo, że no, bardzo niewygodny, znacznie wyższy od ciebie, te warunki fizyczne zdecydowanie są po jego stronie, ale rozumiem, że to nie robi jakiegoś na tobie większego wrażenia.
No, wszyscy są zawsze wyżsi ode mnie. Ostatnio miałem 1,90 m walkę wcześniej, także no trzeba sobie z tym radzić. No niestety wyższy chciałbym być, ale niestety nie jestem. No, ale są tam moje walory inne w walce, także myślę, że będzie dobrze.
Poza tymi warunkami fizycznymi właśnie u Wawrzyńca, to czego należy się właśnie obawiać u niego?
Serce do walki, bo ma potężne serce do walki, walczy chłopak do końca, kompletny jest. No wszystkiego można się po nim spodziewać, ale na tym poziomie takich zawodników, z takimi zawodnikami chcę po prostu walczyć już na dzień dzisiejszy. Nie cofamy się, tylko idziemy do przodu.
Ty nie przegrałeś jeszcze zawodowo żadnego pojedynku właśnie, a wręcz wszystkie skończyłeś przed czasem. Powiedz, to tak u ciebie wychodzi bardziej naturalnie przy okazji, czy jednak dążysz do tego, żeby skończyć przed czasem?
Nie dążę, to tak akurat wychodziło. No, wcześniejszą walkę tam z Mikołajem Dziomborem właśnie z Częstochowy to musiałem wymęczyć, no a wcześniejsze no po prostu tak siadło, no że tak powiem brzydko, ale no tak po prostu jest. No. Nie celuję, tylko no po prostu no walczę, a co będzie, to będzie. No. Jestem zawsze przygotowany na pełen dystans, a wychodzi jak wychodzi.
Ty też jesteś stałym dodatkiem tutaj gal ZHS, bo byłeś na pierwszej edycji, chyba na drugiej, no i teraz na trzeciej.
Walczę trzeci raz tutaj właśnie.
Nie było opcji chyba, żebyś po prostu nie walczył.
Nie, nie było takiej opcji.
A powiedz, jakaś jest dłuższa historia, skomplikowana, czy to zwykła po prostu historia, że reprezentujesz oba kluby właśnie Berserkers w Bielsku i tutaj Sportowe Zagłębie?
Tutaj pomieszkuję i też często trenuję tutaj w Sosnowcu, to też dlatego z Piotrem Peplińskim się znamy, to jest mój przyjaciel, także no, reprezentuję dwa kluby solidarnie, prawda?
Pytam ostrożnie, bo tu jest dużo bardzo ciekawych historii, dlatego tak wiesz.
Rozumiem, rozumiem.
Dobrze, bardzo dziękuję i powodzenia w takim razie.
Dziękuję za dziękuję.